Edukacji Narodowej zaczyna się pasowanie na ucznia. Najmłodsi uczniowie przeżywają dziś swoją pierwszą ważną uroczystość, jaką jest włączenie do braci uczniowskiej naszej szkoły. Oddajemy im głos.
W plecakach i w piórnikach nic nam nie brakuje. Dostajemy piątki, a nie jakieś dwóje. Pamiętamy, by lekcje były odrobione, a książki na ławkach ładnie ułożone.
Dbamy się klasy o kwiatki w doniczkach i żadnej uwagi nie mamy w dzienniczkach. Kiedy się przerwa zaczyna, wcinamy gumatki, wcześniej nie zdążymy umyć łapki.
Nie biegamy na przerwach, dobrze o tym wiemy, że zderzenie z kolegą skończy się kłopotem, a kiedy na lekcji dzwonek zadzwoni, nie śpieszymy się nigdzie, idziemy powoli.
Kiedy nasza pani wyznaczy dyżurnego, to bardzo się staramy zrobić coś dobrego. To układamy książki, tablice wytrzemy, krzesełka przystawimy, kredę przyniesiemy.
A jak cicho w naszej klasie, nie ma mowy o hałasie. Nikt nie gada, nie chichocze, nikt nie łapie za warkocze.
Myśl mi się po głowie kręci taka, że wcale nie wiecie, jaka jest rola prawdziwego pierwszaka.
Prawdziwy uczeń, gdy wstaje rano, plecak i torbę ma spakowaną.
Prawdziwy uczeń, gdy dzwonek dzwoni, po korytarzu nigdy nie goni.
Prawdziwy uczeń, wiedzą to dzieci w szkole, przed szkołą nigdy nie śmieci.
Jest pilny, grzeczny, obowiązkowy, nie zapomina zadań domowych.
Pierwszaki kochane, widzę, że z kulturą jesteście obeznane. A jaką wiedzę już posiadacie? Może piosenkę nam zaśpiewacie?
Brawo, brawo. Jednakże zanim przystąpimy do pasowania, przygotowałem dla was różne zadania.
Chcemy sobie troszeczkę policzyć, dodawanie lubimy ćwiczyć. Niech zadania będą wesołe, bo tak bardzo lubimy szkołę.
Dobrze, w takim razie mam tu dla Was zadanie. Na owocach jest dodawanie, a tu leży koszyk. Odszukajcie prawidłowe wyniki.
2 dodać 2 równa się 4.
1 dodać 1 równa się 2.
2 dodać 1 równa się 3. Widzę, że liczyć już potraficie. Wielkie postępy szybko robicie.
Lecz jeszcze inne zadanie macie. Bałagan zrobił się niemały. Sylaby nam się tu pomieszały. Trzeba je teraz posprzątać i poukładać.
Pasowanie na ucznia.
Sami widzicie, gdy tylko chcecie, to dzięki pracy wiele umiecie. Pani dyrektor, drodzy zebrani, oni są świetnie przygotowani. Egzamin na ucznia zdali śpiewająco. Ich życie w tej szkole zapowiada się obiecująco. Dajmy im minutkę na przygotowanie. Zaraz zacznie się uroczyste ślubowanie.
Już wszystko jasne, bez wątpliwości. Proszę więc wszystkich szanownych gości, proszę o ciszę i powstanie. Pierwszacy złożą swój ślubowanie.
Baczność. Poczet sztandarowy, sztandar wprowadzić. Do hymnu państwowego. Po hymnie. Proszę uczniów o przygotowanie się do ślubowania. Do ślubowania.
Ślubuję uroczyście być dobrym i uczciwym. Sumiennie wypełniać obowiązki ucznia. Uczyć się pilnie. Być dobrym kolegą. Dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły. Dawać powody do dumy swoim nauczycielom i rodzicom. Być dobrym Polakiem i godnie służyć ojczyźnie.
Po ślubowaniu. Prosimy panią dyrektor o dokonanie aktu pasowania na ucznia.
Baczność. Poczet sztandarowy, sztandar wyprowadzić.
Uroczyście ogłaszamy, że zostaliście oficjalnie i uroczyście pasowani na ucznia. A co za tym idzie? Uzyskaliście przywileje i obowiązki uczniowskie. Wierzymy, że wyrośniecie na prawnych obywateli naszego kraju. Właśnie rozpoczynacie rejs po wielkim oceanie wiedzy. Wierzymy, że będzie to rejs pełen ciekawych przygód i niespodzianek. Życzymy wszystkim pomyślnych wiatrów.
Dziękujemy wszystkim, którzy uczestniczyli w tej doniosłej uroczystości, a pani dyrektor dziękujemy za to, że pozwoliła wspaniałym pierwszakom godnie przekroczyć progi tej szkoły. Dziękujemy.